Zadania i projekty firmowe można trzymać w systemach SaaS albo stworzyć własne rozwiązanie, na przykład na Drupalu. Firmy budujące intranet często pytają nas o moduł do zarządzania zadaniami i zarządzania projektami. Statusy, przypisania, powiadomienia to często kluczowe funkcje w wielu organizacjach. Dziś opowiem, kiedy warto postawić na własny system do zarządzania zadaniami i pokażę, jak krok po kroku stworzyć jego podstawową wersję. Cześć, witaj na kanale Nowoczesny Drupal. Ja nazywam się Grzegorz Bartman i od ponad 15 lat zajmuję się wdrożeniami Drupala dla klientów z Polski i zagranicy. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszy film zacznę od krótkiej analizy, kiedy warto wybrać taki system. Następnie pokażę i wyklikam taki bazowy system. System będzie posiadał projekty i zadania, będzie też miał kilka widoków do listowania danych. No i na koniec opowiem, jak można rozszerzyć ten bazowy system o dodatkowe funkcje, o dodatkowe moduły i dodatkowe usprawnienia. Kiedy warto zrobić samodzielnie system do zarządzania zadaniami i projektami, zamiast korzystać z gotowych rozwiązań typu SaaS? Na rynku jest mnóstwo rozwiązań. Najbardziej popularne to Trello, Asana, Jira. Działają one w modelu abonamentowym. Przeważnie kosztują od 5 do 25 dolarów miesięcznie. Najczęściej jest to około 10 dolarów miesięcznie, czyli w przeliczeniu powiedzmy około 50 zł za osobę. No i to są koszty stałe, które trzeba płacić co miesiąc, niezależnie od tego, jak często z systemu faktycznie korzystamy. Na ekranie widzicie kilka powodów, kilka sytuacji, kiedy opłaca się zbudować własny system na Drupalu. Na przykład, jeśli mamy mało osób w organizacji i zależy nam na minimalizacji kosztów stałych, jeśli projekty i zadania mają małą aktywność, czyli nie dzieje się w nich na co dzień tyle, żeby było warto płacić codziennie czy co miesiąc za każdego użytkownika. Na przykład raz na rok robimy konferencję, angażujemy w organizację 20 osób, a organizacja i konferencja trwa miesiąc czy 2 miesiące, no to nie ma sensu przez cały rok płacić za konta wszystkich użytkowników. Kolejny powód, kolejna sytuacja, jeśli organizacja ma dużą liczbę osób, na przykład 100, 500 czy nawet kilka tysięcy, to model SaaS staje się po prostu drogi. No i my w firmie mieliśmy już kilka wdrożeń systemów intranetowych, w których też były systemy do zarządzania zadaniami dla firm, które mają kilka tysięcy pracowników. No i jednym z powodów wyboru Drupala było to, że nie chciały one płacić abonamentu dla każdego użytkownika, bo w perspektywie 3, 5 czy 10 lat Te koszty to są koszty milionów złotych, no i za te pieniądze mogą zrobić dopasowany pod siebie system intranetowy, który ma nie tylko zadania, nie tylko projekty, ale też dużo więcej funkcji i wszystko będzie tańsze niż porównywalne systemy typu SaaS. Kolejna sytuacja, jeśli chcemy trzymać dane na własnym serwerze, co jest aktualnie ważne dla wielu firm ze względów bezpieczeństwa, czy z polityki firmy, czy RODO, czy innych tego typu powodów. Również gdy system musi być dopasowany do procesów w firmie, a gotowe narzędzia SaaS nie pozwalają na pełną kustomizację, albo pozwalają na jakąś kustomizację, ale wszystkie firmy na rynku też mogą zrobić taką samą kustomizację. Jeżeli chce się uzyskać jakąś przewagę konkurencyjną, no to trzeba coś zrobić innego niż konkurencja, inaczej lepiej. No i jeszcze jedna sytuacja, jeśli firma ma już jakiś system intranetowy, system wewnętrzny dla pracowników na Drupalu, no to możemy łatwo zintegrować, dodać funkcjonalność modułu do zadań i projektów bez potrzeby wdrażania kolejnego narzędzia. Podsumowując, własny system na Drupalu to większa kontrola, często mniejsze koszty długoterminowe i pełna elastyczność. Jeśli planujesz w firmie wdrożenie systemu do zadań i do zarządzania zadaniami i zarządzania projektami albo systemu intranetowego, to warto rozważyć właśnie to rozwiązanie zamiast płacić abonament na rozwiązania typu SaaS. To tyle wstępu, teraz pokażę Wam, jak zrobić taki prosty system w Drupalu. Zrobimy sobie dwa rodzaje zawartości, projekt i zadanie oraz kilka widoków typu lista wszystkich projektów, lista zadań w danym projekcie oraz listę moich zadań, czyli zadań przypisanych do danego użytkownika, tego, który jest aktualnie zalogowany. A i pokażę też, jak zrobić prosty dashboard z tymi widokami. Mam tu przygotowaną instalację Drupal CMS w wersji 1.0, 1.0.2 dokładnie. Jak widzicie, to jest Drupal 11, jakieś dodatkowe moduły. Jeżeli sobie zobaczycie content type, to jest tylko ten basic page, który jest instalowany zawsze z Drupal CMS-em. Tych dodatkowych opcji, które są dostępne przy instalacji Drupal CMS-a, nie wybierałem. No i zaczniemy sobie od zrobienia projektu. Podaję nazwę. Odznaczam kilka niepotrzebnych opcji i dodam tutaj jedno pole, pole typu tekst.
No i właściwie jeśli chodzi o rodzaj zawartości projekt, to już tyle. Możemy sobie dodać jakieś testowe projekty, na przykład Drupal Camp 2025, czyli projekt, gdzie będą wszystkie zadania związane z organizacją tej konferencji. Ale możemy sobie też dodać na przykład, pewnie często w firmach są takie generalne projekty na marketing, nie basic, tylko project na HR i rekrutacja i sprzedaż, powiedzmy. No i standardowo jak w Drupalu, jeżeli wejdziemy w zakładkę Content, no to widzimy te wszystkie nasze rodzaje, znaczy wpisy, nasze treści. Content type typu project, dodałem 4 projekty, mamy 4 projekty. Tu są jeszcze dwa standardowe wpisy, które się tworzą przy instalacji Drupal CMS-a. Zostawiamy je tutaj tak jak są. Mamy już projekty, teraz zrobię zadania. Task. I tak, i zacznę od pól typu referencja. Po pierwsze chcemy, żeby zadanie było przypisane do projektu. To wybieramy pole referencja i chcemy, żeby to była referencja do treści, do content type'u typu project. Jeszcze wrócę, żeby to było pole wymagane, żebyśmy nie mieli tasków, które nie są przypisane do żadnego projektu. Druga referencja to jest referencja do użytkownika, czyli chcemy mieć opcję przypisania zadania do użytkownika, ale tu już nie będę zaznaczał, że to jest pole wymagane, tylko jako opcjonalne. I zrobimy sobie status, bierzemy listę. Mamy tutaj pole typu select lista. Dodamy kilka przykładowych opcji. Zazwyczaj zadania mają na początku status to do, później mogą mieć status in progress, status feedback, no i status done. Oczywiście możecie sobie tutaj tych statusów dodać dużo więcej, zależnie od tego, jak wygląda przepływ pracy, przepływ realizacji zadań w waszej organizacji. Pole ustawiamy jako wymagane i ustawiamy domyślną wartość, żeby na początku zawsze było jako to do. I dodamy sobie jeszcze opis.
Po to, aby oprócz tytułu można było dodać jeszcze opis, co w tym zadaniu trzeba zrobić, co trzeba wykonać. Dodamy jeszcze jedno pole z komentarzami, tylko jeśli dobrze kojarzę, to pewnie komentarze będą wyłączone. Czyli wchodzę sobie w Extend, wybieram z listy modułów komentarze, instaluję moduł do dodawania komentarzy. I teraz struktura. Muszę dodać typ komentarza. Task comment content. Mamy domyślnie już dodane takie pole właśnie na treść komentarza, ale dodamy jeszcze sobie pole na wysyłanie plików, po to, aby można było komentując dodać jakieś pliki typu, nie wiem, zdjęcia czy dokumenty. Dobra, i tak, jestem w struktura Comment Types, przechodzę do Content Types, Task, Manage Fields, dodaję nowe pole i dodaję nowe pole typu komentarz. Zapisuję. OK. I teraz jak sobie będziemy chcieli utworzyć zadanie, to to wygląda nam w ten sposób, że podajemy tytuł zadania, na przykład dodać news na Facebooka o Drupal Camp. Wybieramy sobie tutaj projekt z listy. Mamy tu pole autocomplete, ale możemy je zamienić na select list albo na jakiś inny widget, instalując dodatkowe moduły. Do kogo jest przypisane? Ja tutaj mam tylko jednego użytkownika, więc w tych polach, gdzie jest przypisanie użytkownika, będzie tylko ten jeden, ale jeżeli sobie dodacie tutaj dodatkowych użytkowników, no to na tej liście, gdzie jest przypisanie do użytkownika, będzie więcej opcji dostępnych. Dodać treść na FP. A, tu jest taki panel, który można sobie też zwinąć i rozwinąć. Opis zadania. I zapisane. Jakby ta część, jeśli chodzi o wyświetlanie tych treści, to powiedzmy nie wygląda zbyt atrakcyjnie, bo to jest domyślna skórka i tutaj jeśli chodzi o frontendową część, to za bardzo się nie przykładałem, bo też nie mamy czasu w tym filmie, więc niektóre z tych rzeczy może nie będą wyglądały idealnie. Bardziej chodzi o pokazanie, jak zrobić sobie strukturę danych, jak zrobić sobie formularze i jak można sobie to wszystko poskładać jeszcze z widokami i panelem.
Ja dodam sobie jeszcze kilka zadań i kilka projektów, żeby było coś więcej w bazie danych i na chwilę tutaj utnę wideo. Dobra, mam kilka projektów, mam kilka zadań. Teraz zrobimy widoki, tylko jeszcze zanim widoki, jeszcze pokażę Wam, jak można sobie trochę upiększyć wyświetlanie <clears throat> tego rodzaju zawartości typu zadanie. Mam tu taki moduł do dodawania customowych klas do layout buildera. Włączymy sobie go. Dobra, moduł jest włączony. Teraz wchodzimy w strukturę Content Type, Task, Manage Fields, Manage Display i zrobimy sobie tutaj wyświetlanie na dwie kolumny. I tak, i w prawej kolumnie chcemy mieć po informacji o tym, do kogo jest przypisane zadanie, jaki ma status, do jakiego projektu należy, a sam opis chcemy mieć na środku, task description i też na środku chcemy mieć komentarze. Tak, i ten moduł, który przed chwilą włączyłem, rozszerza nam to ustawienia do konfiguracji sekcji. Ja sobie tutaj dodam customową klasę, taką z skórki Gin, bo mamy ustawioną skórkę Gin, która jest domyślną skórką administracyjną w Drupal CMS-ie. Ja tą skórkę ustawiłem tutaj też jako domyślną skórkę, gdzie jest Gin? Właśnie, że też dla frontendu, czyli dla frontendu i dla backendu Gin jest ustawiona jako domyślna skórka na potrzeby tego demo. I ten Gin ma taką klasę, która dodaje do elementu białe obramowanie i takie ładne zaokrąglenia. Wszystko sobie zapiszemy i jeszcze to, co było tu na dole, usunę. Dobra, zapiszę i zobaczymy, co nam z tego wyszło. Ok, i teraz jak widzicie, już ten content wygląda, ten content typu task wygląda dużo lepiej, bo mamy, ta treść jest na białym tle. Tak jak poustawiałem w prawej kolumnie, mamy informację o statusie, o tym, do jakiego projektu zostało to przypisane. Jeżeli przypiszę użytkownika, to też się to pojawi tu w prawej kolumnie. Jeszcze tam wrócę na chwilę, content type. Jeszcze coś dodam do tej prawej kolumny.
Jeszcze mamy do każdej treści w Drupalu takie informacje, kiedy ona została utworzona i kto ją utworzył. No i w przypadku zarządzania zadaniami takie informacje też mogą być przydatne. Zapisałem, wracam do zadania. OK. Czyli mamy podział w zadaniu na takie dwie kolumny. Właśnie ta główna kolumna, gdzie jest, mamy tytuł zadania, mamy treść zadania, komentarze i z prawej strony kto jest przypisany do zadania, jaki jest status zadania, w jakim projekcie jest to zadanie, kiedy zostało utworzone i przez kogo. No oczywiście jeszcze to można sobie bardziej upiększyć, bardziej nad tym popracować, a na potrzeby tego wideo zostawiamy tak, jak jest. Teraz przejdę do widoków. Zaczniemy od widoku wszystkich projektów. Na dole standardowo, jak mamy to w module Views, mamy podgląd. Wylistowałem tutaj wszystkie projekty, tytuł, autor, dwa razy dałem autor. A chciałem dodać datę i autora, a nie dwa razy datę. Dobra, teraz jest właśnie to, co chciałem, czyli nazwa projektu, kiedy został utworzony i przez kogo. I adres to jest projects. Możemy sobie przejść teraz do głównych ustawień i zapisać, że nasza strona główna to będzie lista projektów. No i teraz jak wchodzimy właśnie na stronę główną, to startujemy od razu z strony z listą projektów. Jeżeli sobie klikniemy na jakiś projekt, to w tej chwili tutaj za wiele nie widać, bo mamy tylko ten opis i tytuł. I dodamy sobie teraz kolejny widok, taki, który nam pokaże, jakie mamy zadania przypisane do danego projektu. Tworzę sobie nowy widok typu page i tu chciałbym, żeby on był jako zakładka na stronie projektu. I możemy to zrobić w ten sposób. Taski, tabela i dodajmy sobie status, użytkownik.
I data dodania oraz kto dodał zadanie. Ok, w tej chwili mamy tutaj zadania z wszystkich projektów, a musimy sobie dodać jeszcze filtr task project content ID z URL-a. Za chwilę to wytłumaczę. No dobra, zapisałem widok. Przejdźmy teraz do jakiegoś projektu i zobaczmy, co się stanie. Pojawiła się tutaj dodatkowa opcja Tasks in Project i widać, że mamy tutaj dwa zadania. Zaraz sprawdzimy, czy to poprawnie działa. Czyli jeszcze raz, sprzedaż, taski, mamy dwa taski. Edytuję sobie ten task, zmienię, że to jest marketing. I zaraz zobaczymy, czy to dobrze zadziałało. Sprzedaż, taski. Widać, że został jeden, tego drugiego nie ma. Czyli mamy tutaj sprzedaż. Tu możemy sobie opisać, co robimy w tym projekcie. Kto jest product ownerem. Na przykład tak. Tu możemy mieć opis, a tu mamy taski i widać, jakie są taski aktualnie w tym projekcie. No i zrobimy jeszcze jeden test. Jeżeli tutaj sobie dodam nowy task, to była sprzedaż in progress, task in progress. Zapisuję i tu odświeżę i mam ten nowy task. Czyli mamy już taki dość prosty system do zarządzania zadaniami i projektami. Możemy sobie tworzyć w systemie projekty, tworzyć zadania, przypisywać zadania do użytkowników, ustalać ich status i śledzić, które zadania są zrobione, które nie są zrobione. Tu jeszcze mogę pokazać, że ten widok też możemy jeszcze trochę ulepszyć, na przykład włączyć sortowanie po wszystkich polach. Zapiszmy. No i teraz można sobie na przykład na samej górze wyświetlić tylko taski to do, albo posortować według użytkownika, albo według tego, kiedy te zadania zostały dodane. W Drupal CMS-ie jest coś takiego jak dashboard. Domyślnie mamy taki jeden dashboard dodany do systemu, ale można sobie dodać nowy.
Wystarczy sobie tutaj kliknąć i zrobimy sobie dashboard do tych naszych projektów. Cały interfejs tutaj wygląda też jak w Layout Builderze. Zrobimy kolumnę 50 na 50. Tutaj możemy sobie dodawać bloki z widokami. Tak, zrobimy sobie, że w lewej kolumnie będą wszystkie projekty, a w prawej kolumnie będą zadania przypisane do mnie. Mamy już widok, który jest do listowania wszystkich projektów, ale to jest strona i musimy sobie zrobić też z niego bloczek. To nam powinno wystarczyć, aby ten widok, ten bloczek był już tutaj dostępny. Ok, zapisujemy. I teraz jak wchodzimy na dashboard, mamy tutaj nowy dashboard z projektami. Tutaj już to dużo ładniej wygląda w tym module dashboard. I teraz jeszcze w prawej kolumnie chcę sobie dodać jeden bloczek z zadaniami, które są przypisane tylko do mnie. Do tego muszę zrobić sobie nowy widok. My tasks jako blok, też jako tabela i filtr, przypisany użytkownik, domyślna wartość, aktualnie zalogowany użytkownik. Dobra. I zobaczymy, czy to zadziała. Ok, mamy tu nowy task przypisany do mnie. Usunę to przypisanie. Odświeżam stronę. Zniknęło. Czyli rzeczywiście widać, że mamy tutaj listę wszystkich zadań, które są przypisane tylko do aktualnego użytkownika. Podsumowując, mamy projekty, mamy zadania i mamy kilka widoków, które nam listują te projekty i zadania i mamy ładnie wyglądający dashboard, na którym aktualnie mamy i projekty, i zadania przypisane do danego użytkownika. Możemy ten dashboard sobie rozbudować, a możemy też dużo więcej zrobić jeszcze z tym całym systemem. Kilka pomysłów, co można zrobić, macie na ekranie. Można dodać różnego rodzaju powiadomienia e-mail, można wykorzystać tutaj moduł ECA z modułem flag albo moduł message, na przykład, że dodano nowe zadanie, albo dodano komentarz do zadania, albo przypisano zadanie do użytkownika X. Można oczywiście dodać więcej widoków w postaci stron czy bloczków, które można na przykład do tego dashboarda jeszcze dodać.
Można zmienić to pole select, które tam jest do statusu, na moduł workflow. Można też ulepszyć strukturę danych, na przykład dodać powiązane zadania, żeby czasami właśnie jedno zadanie za drugim trzeba robić, albo są kontynuacją czegoś, albo są bardzo podobne. Można robić podzadania, można zrobić typy zadań. Typy zadań są często właśnie w projektach informatycznych używane, na przykład, że jest zadanie, jest błąd, czy tego typu typy. Można dodać kategorie, tagi, no i też priorytety, aby ustawiać ważność zadań. Oczywiście można też popracować nad frontendem, żeby to wszystko lepiej wyglądało na bazie Bootstrapa. Pokażę Wam teraz, jak wygląda taki startowy system intranetowy, który my firmom oferujemy do wdrożenia. Jeżeli właśnie firmy chcą wdrożyć system intranetowy, to a propos frontendu my mamy coś takiego, co jest zrobionego właśnie na Bootstrapie. Mamy logo, wyszukiwarkę, profil użytkownika, menu, newsy. No i właśnie w takim frontendzie, dużo ładniejszym frontendzie można sobie taki system do zarządzania zadaniami też zaimplementować. Ten cały system niedługo będzie udostępniony jako open source za darmo. Jeżeli chcecie się coś więcej o nim dowiedzieć, no to zostawcie nam komentarz pod tym filmem. Tak, można jeszcze, jeśli chodzi o usprawnienia, to można dodać różnego rodzaju uprawnienia, typu ograniczenie dostępu do projektów tylko dla wybranych użytkowników czy ról. Można też dodać kilka modułów typu VBO lub taki moduł Burndown, który pozwala nam na wyświetlanie zadań w postaci takich kolumn, tak jak trochę jest to w projektach, w systemach zarządzania projektami, które wspierają podejście Scrum. To wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli masz jakieś pytania lub sugestie odnośnie systemu do zadań i projektów w Drupalu, to zostaw komentarz. Również jeśli masz propozycje nowych filmów, to napisz nam to w komentarzu. A jeśli potrzebujesz konsultacji odnośnie budowy, rozbudowy systemu na Drupalu, na przykład strony internetowej, portalu informacyjnego, systemu intranetowego, systemu e-commerce, to napisz do nas. Link znajdziesz w formularzu pod filmem. A jeśli chcesz się dowiedzieć, jak zainstalować Drupal CMS lokalnie, to obejrzyj ten film, który teraz pojawia się na ekranie. Dziękuję za uwagę.